Siemano, witam Was z tej strony Shot. W dzisiejszym krótkim odcinku pokażę Wam, jak wymienić żarówki na przykładzie Seata Ibizy jeden dziewięć T D I, trzeci rocznik, oznaczenie sześć L jeden. Także zapraszam do oglądania. Zauważyłem jakiś czas temu, że sporo osób wyszukuje frazę jak wymienić żarówki i trafia właśnie na film z wymiany lamp reflektorów w Seacie. I tak pomyślałem, że właśnie fajnie by było zrobić odcinek z wymiany tych żarówek, skoro tyle osób tego szuka. A w dniu wczorajszym jeden z subskrybentów, którego pozdrawiam, zapytał właśnie, jak wymienić żarówkę kierunkowskazu prawego. No i wszystko pokażemy teraz. Tu możecie zobaczyć, jak wygląda lampa nowa, która wymieniona była, i jak wygląda lampa oryginalna, już piętnastoletnia. Tak więc bierzemy się do roboty. Mam drugą lampę też, ale to wygląda identycznie, więc lampa na bok. Nie będę Wam pokazywał tego na samochodzie, tym bardziej, że mam <laughs> lampy wyjęte. Będzie mi łatwiej po prostu pokazać dla Was, jak to wygląda. Także jak mamy już tą lampę, to tak ona wygląda z tyłu. O, tak będzie leżała. Zaczniemy od wymiany żarówek H cztery w tym przypadku. Ściągamy dekiel. On tutaj ma uszczelkę gumową, czy też taką, no, silikonowa, gumowa. Yy, Tutaj mamy żarówkę zwykle, no w moim przypadku jest to H cztery. Żeby ją zdjąć, może pokażę na jakiejś żarówce. No i mam taką oto żaróweczkę <laughs> starą z motocykla. Ona działa, ale nie polecam takich żarówek kupować. Także żarówkę mamy tym grubszym bolcem, nazwijmy to, dwoma mniejszymi na dole i tutaj takie mamy wycięcie do dołu. I tak, wkła- o, tak wkładamy żaróweczkę, ona tak siedzi sobie i tutaj nam się blokuje. Może być tak, że jest pojedyncza sprężynka zamiast podwójnej, tak jak w tym przypadku. Tak mam na przykład w nowych lampach, ale to nie ma znaczenia. Tutaj będziecie mieli jeden z przewodzików z tą kostką do silniczka od sterowania, a tutaj mamy kostkę. Ona jest w ten sposób tak wpięta. I ją wiadomo ściągamy.
Możemy ją gdzieś tam odłożyć na bok. Ja tutaj te przewody schowam, bo one nam nie będą potrzebne. Następnie tutaj wciskamy, przechylamy, przesuwamy go w prawą stronę w tym przypadku. Wyciągamy żarówkę. Wkładamy następną, nową. Pyk. I już. Tu się musi zablokować. Na pewno każdy z Was ogarnie. Tutaj akurat jest łatwy dostęp z prawej strony do żarówki od świateł mijania, ale na razie tu żarówkę wywalę, bo ona nie jest potrzebna. Zamknę dekiel. Oczywiście dekiel też zamykamy tak jak otwieraliśmy, czyli przyciskamy, naciągamy aż zaskoczy. Z drugiej strony to samo. No i już. Teraz kierunkowskazy. Otwieramy w ten sposób i po żarówce. Otwieramy, pyk, wysuwamy, mamy dekiel zdjęty. No i tutaj mamy żarówki. Jakby to Wam pokazać, żebyście widzieli. Z tej strony każdy chyba wie, że u góry jest postojówka, po, na dole jest y, kierunkowskaz. Tak więc tu możecie mieć mały problem y, z dostępem do tej żaróweczki. Jeżeli mamy małe dłonie, no to spokojnie nam wejdzie tam dłoń, żeby to <laughs> wyciągnąć. Oczywiście tutaj z tej strony co akumulator jest, to trzeba by było po prostu wyciągnąć yy, tą kieszeń akumulatora, żeby tam się dostać. Chyba że jakoś, może tutaj jakoś by się dało, nie wiem. Ja bym pewnie dał sobie radę, bym robił dotąd, też bym zrobił, bo mi się nie chciało ściągać tego, ale sam fakt. W każdym razie tutaj yy, żarówka kierunkowskazów jest tą na dole, czyli tu. I to musimy przekręcić, tak jakbyśmy odkręcali śrubę i wyciągamy. I tutaj mamy żarówkę wsadzoną. Ją należy wcisnąć i też przekręcić w, w lewą stronę, jak już mamy to wyjęte. Wkładamy, przekręcamy w lewą stronę, wysuwamy żarówkę. Nową wkładamy w prawo, aż nam tutaj zeskoczy. Ona ma takie bolce po bokach. Niestety nie mam tej żarówki, ale pokażę Wam to na przykładzie żarówki z tyłu, ponieważ jest taka sama. Ale to za chwilę przejdziemy do tyłu. Tak więc tutaj wkładamy żarówkę, przekręcamy w prawą stronę. Następnie tutaj wkładamy, żeby nam tutaj weszło. I przekręcamy w prawą stronę. Będziemy czuli, że już nam nie wychodzi. Natomiast z żarówką pozycyjną jest już problem, ponieważ musicie tam się dostać. Nie wiem, czy to będzie widać. Będzie widać. Przekręcę trochę może.
Tu jak widzicie jest żarówka postojowa, pozycyjna. No i żeby ją wyjąć, no to mamy problem troszkę, ponieważ nie ma jak tam się dostać za bardzo, prawda? Tu się palec mieści mój. Tylko jak ktoś ma naprawdę grube łapy, no to możemy próbować w ten sposób. To trzeba po prostu wyciągnąć. Tylko nie za mocno, żebyście nie wyrwali tych przewodów, bo później będziecie się bawić z zarabianiem. No i tutaj jest żarówka ta wsadzona. Na przykładzie takiej żarówki wam mogę pokazać. Takich żarówek nie kupujcie, ponieważ to wytrzymuje tydzień czasu, góra dwa tygodnie jazdy i zaczyna mrugać. Lepiej kupić jakieś Philipsa czy Osrama. Ja na przykład Osrama kupowałem za czterdzieści złotych za dwie sztuki. Za ledrową. No, w każdym razie tutaj, tutaj żarówkę mamy wciśniętą, ją po prostu wysuwamy, wsuwamy nową. Ja nie będę tego zostawiał, tej żarówki. Nie wiem, co z tą lampą będę dalej robił. No i później musimy tam jakoś to wcisnąć. Ciężko mi będzie pokazać tak, żebyście widzieli. No właśnie, już zasłaniam dłonią. Ale w każdym razie musicie to wcisnąć. Następnie zakładamy dekiel. Przy, przyciskamy. Zapinamy. I to wszystko. I mamy wymienione żarówki z przodu. Oczywiście <laughs> ja mam łatwiej. No ale ze względu na to, żeby wam pokazać po prostu, no to pokazuję to na lampie wyjętej. Mogę wam pokazać, jak to wygląda tutaj. Teraz przejdziemy do tyłu. A z tyłu nam będzie potrzebny krzyżak. Z tego co pamiętam. Więc lecimy, panowie i panie. Dobra, jesteśmy z tyłu. Prawa strona. Ściągamy tutaj ten dekiel. Na bok go odkładamy. Tak jak mówiłem, potrzebny nam tu jest krzyżak. I bierzemy się do roboty. Tutaj musimy odkręcić tą śrubę. Pyk, ona jest króciutka. Odkładamy na bok, żeby jej nie zgubić. Śrubki w jedno miejsce, pamiętamy. Jak już odkręciliśmy tamtą śrubkę, to tutaj z tej strony mamy dwie takie zaślepki gumowe. Je musimy podważyć i zdjąć. Jedna. I odkręcamy.
Dobra, teraz musimy opuścić klapę i wyciągamy, możemy sobie od dołu pomóc. I możemy tak wyjąć lampę. Dobra, wyjąłem lampę, żeby wam to lepiej pokazać. Oczywiście wy tego nie musicie robić, ale tutaj do tej śruby jednej jest y, ciężki dostęp. Tak, do tej? Do tej śruby. Nie, do tej śruby jest ciężki dostęp. Tutaj oczywiście możemy w ten sposób pyk wymienić jedną żaróweczkę. Ale żeby wymienić żaróweczkę od wstecznego, no nie pokazuję. Żeby żaróweczkę od wstecznego wymienić, to musimy tutaj odkręcić te dwie śruby. No i to się później wyjmuje. Ja to wykręcę i wam pokażę. I teraz ściągamy to i mamy w sumie dwie śrub, dwie żarówki. Tak jak mówiłem, przekręcamy w lewą stronę, wysuwamy. Ona na tych bolcach z jednej i z drugiej strony się trzyma tutaj w tym zacisku. Bierzemy nową, wkładamy, dociskamy, przekręcamy i montujemy w lampie. Ostrożnie, żeby niczego nie połamać. Najlepiej jest po prostu wyjąć lampę i wtedy mamy łatwy, fajny dostęp do obydwu żarówek. Dokręcamy z wyczuciem, żeby nie przekręcić. Dobra, dokręcone. Teraz można wpiąć tą kostkę. Ona jest też kierunkowa, tutaj ma taki wypustek z jednej strony. I wkładamy, podpinamy. Można sobie tutaj wyczyścić od razu. Może ja to zrobię z tego pyłu. Warto sobie to przeczyścić, zawsze będzie lepiej dolegała ta uszczelka. Tak będę musiał kiedyś lampę wyciągnąć, żeby tutaj porobić zapraweczki. Dobra, na razie odłożę śrubokręt. Teraz montujemy lampę.
Delikatnie, nic na siłę. Wskoczyła ładnie. Siedzi. No i zakręcamy wszystkie śrubki. Sprawdźcie sobie dwa razy, czy jest dokręcona, ale żeby nie, nie przesadzić też. Zamykamy tymi dekielkami. No i ta plastikowa osłonka, dekielek ten. Przewód podpięty, podpięty, dobra. I już. Tak więc bierzemy się za dalszą część. Tutaj mamy gwiazdki T dwadzieścia pięć. Możemy też odkręcić to płaskim. Jak widzimy, mamy takie przedłużenia na płaski skrętak śrubokręt, więc jedziemy teraz. No i teraz ta trudniejsza część. Trudniejsza część, czyli wyciągnięcie tego. Musimy to wyjąć w tą stronę, do tyłu. Tylko jak to zrobić? To się nie chce poddać. Można tutaj czymś podważać, tylko uważać, żeby nie zniszczyć sobie rantu. Nie zadrzeć. Do mnie jeszcze nie przyszły takie plastikowe, specjalne, nazwijmy to narzędzia do plastików, do montażu plastików w samochodzie. O, wyszło. I tutaj Wam pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. Mamy kostkę, którą wypinamy. No i jest lampa. Tutaj mamy tą uszczeleczkę z takiej pianki. Tutaj można oczywiście sobie przetrzeć to trochę. Jak już ściągamy, no to tutaj do tej uszczelki, czyli tutaj dookoła, bo tu i tak będzie syf. No, także tutaj odkręcamy tą jedną śrubę. Tu już Wam pokażę, żeby już jak poradnik, to poradnik do końca. Z drugiej strony, czyli lewej, analogicznie robimy, więc nie ma sensu pokazywać tego. Odkładamy śrubkę.
I tutaj wysuwamy całość. No, trochę syfu było. Ja tu lampę i tak będę musiał przejrzeć, ponieważ ona jest nieszczelna gdzieś, także. Ale tutaj mamy te żarówki dwie. Tutaj mamy te dwie żarówki. No i tak jak z poprzednimi, robimy to samo, czyli w lewą stronę wyciągamy, pyk, w prawo puszczamy. Te są oczywiście inne. Tutaj mają dwa piny. No łap ostrość, łap ostrość. No. Tutaj też mamy na dwa piny gniazdo. W sumie nie wiem, jak było w tamtych. Nie zwróciłem uwagi. A jak jest tu? No właśnie, tu było te, tamte były takie, a te są troszeczkę inne. Wciskamy, przekręcamy i już. Składamy analogicznie, więc tego już Wam nie będę pokazywał. Ja tu jeszcze sobie przetrę. Gdzieś mi parowała lampa, może że tutaj była nieszczelność. Tak, pewnie tutaj. Ja sobie to wyczyszczę i skręcę. No. Tak więc to by było na tyle. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie, klikajcie dzwoneczki. Wiadomo, każdy to mówi. No ale już zaznaczę tak z tymi dzwoneczkami, bo to ja jeszcze nie mówiłem ani razu. Wbijajcie na Facebooka, Instagrama i tak dalej. Wiecie co robić. Trzymajcie się. Cześć. A i powodzenia. Nie łamcie niczego.